Siemaneczko, siemaneczko, witajcie na kanale Barti Fishing. W dzisiejszym odcinku prezentuję Wam numer marcowy Wędkarskiego Świata. Jak już widzicie, prezentem dla prenumeratorów jest zestaw haczyków firmy Mustad. Są to haczyki z serii Carp-X1 w rozmiarze 7, bardzo fajne. Takie widać mocne, masywne, kute haki. Przejdźmy zatem do prezentacji marcowego numeru Wędkarskiego Świata. Jak widzimy, na okładce znajduje się piękny pstrąg. Przejdźmy do spisu treści, zobaczymy, co w tym numerze znajdziemy. Tematem miesiąca są łowy na przedwiośniu. W tym miejscu czekam na Wasze komentarze. Powiedzcie, jak Wy spędzacie ten przedwiosenny czas na naszych polskich bądź zagranicznych łowiskach. W łowach miesiąca Saturnin Jabaj w artykule Podlodowe tajemnice. Krystian Ścisłowicz o pstrągach w marcu. Kacper Dokwsza, Bałtyckie srebro. Mateusz Porada w ciekawym artykule Garbusy z epoki polodowcowej. Hubert Sałek i jego artykuł o nocnych podchodach. Robert Majchrowicz opowie o miętusach. Powiem szczerze, nie miałem jeszcze okazji złowić tej pięknej ryby. Łukasz Adamiak przedstawi nam łowienie okoni na śródmiejskiej wodzie. Mariusz Drogoś w klasycznym rzecznym wędkarstwie opowie o późnozimowych płociach. Edmund Gutkiewicz przedstawi nam łowienie płoci i krąpi podczas zawodów. Z kolei Maciej Białdyga przybliży nam temat wyboru zanęty zawodniczej. Maciej Kuc o magii marcowego spławika. Patrycja Tykwińska w drugiej części artykułu o najważniejszych aspektach zanęty. W sponsorowanym artykule przez firmę Sensas Piotr Bednarek o płociach i leszczach na klasyczny feeder. Jest to temat naprawdę bliski mojemu sercu. Marcin Kostera w zagadkowym artykule Metodowy początek. Zachęcam do przeczytania.
Teraz coś dla karpiarzy. Paweł Szewc w przedwiosennym starciu. Co dla muszkarzy? Mariusz Augustynowicz, jak przechytrzyć pstrąga. Tomasz Przybysz natomiast w naszym kąciku kulinarnym opowie o boczku. Przedstawię oczywiście oficjalne rekordy Polski w długości ryb i specjalnie poświęcony kawałek czasopisma na pięknego 106-centymetrowego sandacza. Brawo! W naszym kąciku prawnym Krzysztof Gruszecki o obowiązku udzielenia pomocy osobie zagrożonej. Jest to artykuł bardzo ważny przede wszystkim dla wędkarzy łowiących na lodzie. Etatowy ichtiolog redakcji Łukasz Pszczeliński o łowieniu przed tarłem. Bardzo dziękuję za obejrzenie tej prezentacji numeru trzeciego z 2020 roku Wędkarskiego Świata. Serdecznie zachęcam do prenumerowania tego czasopisma. Tak jak widzicie, w tym numerze otrzymałem zestaw haczyków. Koszt prenumeraty, tak jak już kiedyś mówiłem, 9,90, także serdecznie zapraszam do prenumerowania. Jak widzicie, są tego same plusy. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Napiszcie, który artykuł podobał Wam się najbardziej. Dla mnie zdecydowanie dwa artykuły o federach. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Zachęcam do zostawienia łapek w górę, do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępnienia tego filmu na innych platformach. Cześć!